Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając rzeszę, mówił: strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem, usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli 1 grosz. Wtedy Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swojego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, 22 października 1978 roku na placu Świętego Piotra nasz wielki rodak, święty Jan Paweł II, odprawiał swoją pierwszą inauguracyjną pontyfikat papieski mszę świętą. I w swojej homilii do setek tysięcy ludzi zgromadzonych na placu Świętego Piotra, jak również na ulicy prowadzącej do placu Świętego Piotra Via Conciliazione, jak również do ponad miliarda ludzi przed telewizorami wołał: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Otwórzcie drzwi waszych serc, otwórzcie drzwi waszych rodzin, otwórzcie drzwi waszych zakładów pracy, otwórzcie drzwi waszych systemów społecznych i ekonomicznych. Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. I wielu z nas starszych tutaj też obecnych pamięta tę pamiętną niedzielę 22 października 1978 roku, a więc ponad 46 lat temu. Była słoneczna, dosyć chłodna, ale rozświetlona błękitem i promieniami słońca w naszej ojczyźnie. Co to znaczy otworzyć drzwi Chrystusowi? Jak to zrobić? Kiedyś przed laty student Politechniki czy doktorant Politechniki Wrocławskiej zadał mi to pytanie. Co to znaczy? Jak to zrobić? Otworzyć drzwi Chrystusowi. Co papież miał na myśli to mówiąc? O co tutaj chodzi? Moi drodzy, odpowiadając na to pytanie tego studenta sprzed wielu, wielu lat, czy doktoranta Wrocławskiej Politechniki, chciałbym poprzez porównanie do naszego codziennego życia wyjaśnić, co to znaczy otworzyć drzwi Chrystusowi, co Jan Paweł II miał na myśli, to mówiąc. Otóż, moi drodzy, wszyscy obchodzimy swoje imieniny, urodziny, jubileusze, uroczystości, święta itd., itd. I wtedy, kiedy przychodzą w związku z tymi okazjami do naszych domów, do naszych mieszkań goście zaproszeni przez nas, oni pukają, oni dzwonią, jakoś dają znać, że już są. I co my wtedy robimy? Otwieramy drzwi i mówimy: wejdźcie, zapraszam, zapraszamy. Będziemy się cieszyć, radować, świętować, obchodzić ten jubileusz, imieniny, urodziny, świętować, święta, uroczystości, Boże Narodzenie zbliżające się i tak dalej, i tak dalej. I o to właśnie chodzi, żeby tak normalnie po ludzku zaprosić Jezusa, powiedzieć Mu dzisiaj: Panie Jezu, zapraszam Ciebie do swojego życia, do swojego serca, do swoich spraw, do swoich obowiązków, do swoich prac, do swoich problemów, do swoich radości, do moich relacji, do swoich relacji małżeńskich, rodzinnych, sąsiedzkich, koleżeńskich, przyjacielskich. Zapraszam Cię, wejdź, potrzebuję, pragnę, otwieram drzwi mojego życia, otwieram siebie całego, całą dla Ciebie.
Papież, mówiąc te słowa 46 lat temu, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi, nawiązywał do słów Jezusa zapisanych w ostatniej księdze Biblii, w Apokalipsie, w 3 rozdziale, 20 wierszu, gdzie Jezus objawia się Janowi Ewangeliście i mówi: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, do tego wejdę i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Będę z nim się cieszył, radował, spożywał, mówił, rozmawiał, wspierał, podnosił, dźwigał. Nawiązywał Jan Paweł II do obietnicy Jezusa, że kto z ludzi otworzy drzwi, do tego przyjdzie, wejdzie, będzie wspierał, podnosił, dźwigał, dawał natchnienia, przychodził z pomocą przez wydarzenia, sytuacje, tak zwane szczęśliwe zbiegi okoliczności i tak dalej. Warto otworzyć, warto zaprosić Jezusa. Żyjemy w czasach niełatwych. Nie tak dawno w internecie, w krótkim szocie widziałem taką rozmowę ze znaną polską aktorką i redaktor, który z nią rozmawiał, w pewnym momencie zadaje jej pytanie: kiedy miałaś myśli samobójcze? Kiedy ostatnio miałaś myśli samobójcze? I wówczas ta młoda, atrakcyjna, znana aktorka odpowiada: wczoraj. Ze łzami w oczach mówi: wczoraj. Wczoraj miałam, parę godzin temu, czy paręnaście. Wczoraj miałam. Mimo że jest znaną aktorką, mimo że dobrze sytuowaną materialnie i tak dalej, tę pustkę wewnętrzną, tę pustkę duchową, te wszystkie dobra, luksusy, domy, samochody, pensje, konta nie zaspokajają jej, że widzi ten bezsens i pustkę i stąd jej myśli samobójcze. A więc warto zaprosić Jezusa, warto Go wpuścić, warto otworzyć te drzwi, warto powiedzieć: potrzebuję Ciebie, pragnę Ciebie, tęsknię za Tobą. Wejdź, przyjdź, bądź ze mną.
Moi drodzy, wtedy 22 października 1978 roku tam w Rzymie, wiecznym mieście, papież te słowa też wprowadził w czyn, bo otóż kiedy skończyła się msza święta, kiedy orszak papieski skierował się w kierunku Bazyliki Watykańskiej, otwartych bram bazyliki, papież poszedł w zupełnie przeciwnym kierunku. Sam szedł przez plac, bo wszyscy się zagapili. Ochroniarze, ceremoniarze, dostojnicy szli do bazyliki, do wnętrza, a papież szedł do tych zgromadzonych ludzi na placu. Szedł do tych, którzy godzinami tam stali i czekali na Niego, którzy godzinami czekali, by Go zobaczyć, usłyszeć. Mieli nadzieję Go dotknąć. I tak się stało. Papież do nich podszedł, do tych barierek, zaczyna z nimi rozmawiać. Pokazują to kamery na cały świat, na cały glob ziemski. Ludzie go dotykają, całują, coś mu mówią, wręczają jakieś prośby. On ich błogosławi. I kamery pokazują, jak ci, którzy się zagapili, a więc ochrona papieska, a więc ceremoniarze papiescy, biegną przez plac do ludzi za papieżem. A papież już tam jest między ludźmi, sam. Chciał przez to pokazać, że Bóg jest blisko tych, którzy czekają na Niego, którzy są otwarci na Niego, którzy pragną Go, że przychodzi, że jest z nimi, że jest wśród nich, że ich słucha, że odpowiada im, że ich podnosi, że ich dźwiga. I tak, moi drodzy, w dzisiejszym pierwszym czytaniu ta wdowa w Sarepcie Sydońskiej, która miała odrobinę mąki i odrobinę oliwy, dlatego że przyjęła człowieka Bożego, dlatego że otworzyła się na Boga. Ten dzban i ta baryłka nie wyczerpały się. Każdego dnia były na nowo napełnione.
To jest ten obraz właśnie tego Bożego wsparcia, tej Bożej opieki, wbrew często logice, wbrew wyliczeniom, wbrew obliczeniom. Tak samo i ta dzisiejsza wdowa z Ewangelii. Ona też doświadczyła Bożej pomocy. Ona znała Boga. Dlatego wszystko, co miała, wrzuciła do skarbony, bo wiedziała, że Pan ją nie opuści, że Pan przyjdzie jej z pomocą, że mimo, że wyrzuciła całe swoje utrzymanie, Pan przyjdzie i nią się zaopiekuje. Jakże brakuje nam wiary, jakże brakuje nam wiary, jakże brakuje nam takiego zawierzenia, takiego oddania się Jezusowi, takiego otwarcia się na Jezusa. Dlatego dzisiaj Jezus nas wzywa słowami też naszego wielkiego rodaka: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi, zaproście Go, a doświadczycie Jego wsparcia, Jego opieki, Jego pomocy. Każdego dnia dziękujcie Mu za pomoc, za wsparcie, za opiekę, za podniesienie, za uwolnienie, za uzdrowienie. Naprawdę. I to rodzi wielką moc, wielką pewność, że Jezus żyje, że Jezus jest blisko i że Jezus z nami wieczerza. Amen. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Simy śmierć. Oto Jezus Chrystus, Baranek Boży, ukryty pod postacią chleba. Szczęśliwi ci, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony.
Chcemy Ciebie wielbić, szukać Twojej twarzy. Wcześnie o poranku i gdy noc kładzie się, Tobie chcemy śpiewać, wznieść niebiańską chwałę, kładąc nasze życie, byś je stale zmieniać mógł. Chcemy Ciebie wielbić, szukać Twojej twarzy. Wcześnie o poranku i gdy noc kładzie się, Tobie chcemy śpiewać, wznieść niebiańską chwałę, kładąc nasze życie, byś je stale zmieniać mógł. Niech się wzniesie dziś Twa chwała, o Panie nasz. To dla Ciebie nasze serca otwarte są. Niech się wzniesie dziś Twa chwała, o Panie nasz. To dla Ciebie nasze serca otwarte
Panie, ja dzisiaj otwieram moje serce na Twoją obecność. Zapraszam Cię do tego bałaganu, do tych miejsc, w które wstydzę się czasem Ciebie zaprosić. Zapraszam Cię, abyś wszedł do mojego życia na nowo, abyś pokazał drogę, abyś pomógł zrobić porządek, bo Ty najlepiej wiesz, Jezu, czego potrzebuje moje serce i moje życie, a bez Ciebie nic nie jest możliwym. Zapraszam Cię dzisiaj, Jezu. I zapraszam Cię, bracie i siostro, abyś przez słowa tej pieśni właśnie niech się wzniesie dziś Twa chwała i to dla Ciebie nasze serca, abyś uczynił decyzję w duchu, że dzisiaj otwierasz, tak jak ja otwieram swoje serce Jezusowi, na to, aby przyszedł, bo On zawsze przynosi pokój, zawsze przynosi miłość, bo On jest miłością. Panie, chcemy Tobie śpiewać.
Niech się wzniesie dziś Twa chwała, o Panie nasz. To dla Ciebie nasze serca otwarte są. Niech się wzniesie dziś Twa chwała, o Panie nasz. To dla Ciebie nasze serca otwarte są.
Módlmy się. Posileni świętym darem dzięki Ci składamy, dobry Ojcze, i błagamy, aby moc Ducha Świętego, której nam udzieliłeś w Eucharystii, trwała w nas i przemieniała nasze życie. Przez Chrystusa Pana naszego.